To już impreza odbywa się któryś rok z rzędu, jak pamiętamy. Raz jest więcej kolarzy, raz mniej, bo to wszystko zależy, jak jest ułożony kalendarz ogólnopolski, ogólnoświatowy, bo kolarze się ścigają. No, chociażby dwie najlepsze ekipy się ścigają za granicą. Nasza Mazowsze Serce Polski, jak wiemy, ściga się, teraz można na żywo oglądać w Eurosporcie dookoła Danii. Wyścig naprawdę prestiżowy z najlepszymi kolarzami świata, bo byliby pewnie tutaj. Zresztą kilku naszych kolarzy tu wystartuje. Ale to nie jest wyścig tylko dla naszych kolarzy, ale dla dzieciaków, żeby tu się rozwijali, uczyli kolarstwa. Dla nich to jest naprawdę wielka rzecz startować na takim wyścigu, tak fajnie zorganizowanym. No tak się też złożyło, że za tydzień mamy górskie Mistrzostwa Polski. Część zawodników szykuje się do tej imprezy, bo to są jednak Mistrzostwa Polski. Też są wakacje ale ogólnie nie narzekamy, fajnie jest. To jest, jak wiadomo, cykl i to idzie do ogólnej jakby klasyfikacji. Kryterium to są zawodnicy właśnie, którzy w górach się słabiej sprawdzają, natomiast potrafią swoją większą masą na płaskich trasach większą moc wygenerować i przyjeżdżają na takie kryteria. No, ktoś inny, inna specyfikacja jest właśnie górska, inna kryteria, jeszcze ktoś inny ściga się na torze kolarskim. Ci się co czują dobrze w mieście, w zakrętach, nie boją się finiszu bezpośredniego, przyjeżdżają na takie wyścigi. Jak już się wsiądzie na rower, będąc kolarzem, wiadomo, sam też kiedyś jeździłem, to nie przeszkadza. No tak do 35 stopni to nie ma problemu, jak już się ścigasz, tak? Także pogoda jest wyśmienita. Generalnie kolarstwo jest drogim sportem, jak wiemy. No, to są treningi, to jest sprzęt, potrzebne są wyjazdy gdzieś w jakieś tereny wysokogórskie. Wiadomo, nie w dziecięcych kategoriach. Tam pomagają często gęsto rodzice. Drogi sport. To nie jest jak w piłce nożnej, że można zawieźć dzieciaka na trening, zapłacić 100-200 zł miesięcznie, nie wiem, taki abonamentu, nie wiem jak to się tak nazywa, bo nigdy dzieciaka nie miałem w piłce nożnej, ale wiem, że to nie jest takie problemy jak w kolarstwie. Dziś rower w kolarstwie nawet dla młodego zawodnika kosztuje od 10 do 30 tysięcy, który non-stop trzeba serwisować, wymieniać koła i tak dalej, i tak dalej, jeździć po wyścigach po Polsce, wydawać na paliwo. Także drogie, ale ludzie kochają to i jak widać rozwijamy się.